Masaż bardzo mnie zrelaksował.
Jeśli fajnie zaprezentujecie u siebie w gabinetach, przedstawicie dobrą ofertę, to naprawdę będą klienci.
Idziemy wzdłuż krawędzi oczodołu. To, co w kosmetologii leczniczej, estetycznej, w medycynie estetycznej jest istotne, to znajomość fizjologii skóry. Pożyczanie sobie tuszu do rzęs jest absolutnie niedopuszczalne, czyli zobaczcie, mamy już pierwszy etap edukacji zdrowotnej.
Na naszej uczelni możecie zdobyć specjalizację asystenta lekarza medycyny estetycznej.
Moim zdaniem połączenie technika razem ze studiami jest bardzo dobrym pomysłem.
Już w tym roku dziewczyny, zdobywając tytuł technika usług kosmetycznych, będą mogły pracować w zawodzie.
Dziewczyny wybrały się na ten kierunek, żeby tak naprawdę zdobywać umiejętności estetyczne, tak? Zarówno tutaj ciała, jak i dłoni i stóp.
Dziewczyny mają zajęcia z chemii i receptury kosmetycznej.
I na podstawie tylko i wyłącznie tego składu będziecie mogły Panie dobrać pielęgnację gabinetową, jak i personalną, przede wszystkim dla siebie, jak i dla swoich klientów.
Bardzo ważnym aspektem jest to, że pracujemy na wielu markach kosmetycznych, dlatego nasze studentki są w stanie poznać różne procedury zabiegowe.
Dajemy możliwość poznania mechanizmów, które wykorzystywane są w urządzeniach high-tech, ale także dajemy Wam możliwość sprawdzenia, jak te urządzenia działają w praktyce.
Nie sądziłam, że ucząc się jednocześnie teorii, będziemy mieli aż tak dużo zajęć praktycznych.
Poznałam bardzo dużo fajnych osób.
Całą wiedzę z anatomii, fizjologii, immunologii wkomponowujemy w zabiegi spersonalizowane dla naszych przyszłych klientów.
My kształcimy tylko w takich zawodach, w których jest praca.
Kończycie uczelnię i macie już swoją wizję, misję przedsiębiorstwa. Zapraszam, na pewno będzie fajnie, spotkamy się.